Let's go, motherfucker, бля.
Yo, siemano, witam was w kolejnym odcinku na tym kanale z serii G T A Historia z Życia Kryminalisty. W dzisiejszym odcinku planuję w końcu Poloneza zawieźć e, do mechanika, bo mamy uzbierane trochę pieniędzy. E, Mam nadzieję, że nam to starczy. Mm, A jak nie, no to mam jeszcze jedną, jeden sposób, jak możemy po prostu pieniądze dostać. Mm, Ale to zobaczycie potem. Dobra, wsiadamy na razie do Poloneza w końcu. E, I pierwszy raz wjeżdżamy tym Polonezem tak, wiecie, na dłuższy dystans niż tylko tutaj na to podwórko. Ech, ja pierdzielę, teraz się stresuję, żeby nas policja nie złapała, bo będzie taki przypał, że... No ja nie wiem, zapłaciłem taki mandat pewnie. Dobra, jedziemy szybko, bo mechanik jest... Mechanik jest tutaj przy lotnisku, tutaj. E, mam nadzieję, że tam będzie tanio przede wszystkim. E, I też tak, dzisiaj jest kontynuacja dnia wczorajszego. Czyli do pracy nie idziemy, bo jak oglądaliście poprzedni odcinek, to wiecie, że e, po prostu firma tam się podpaliło tam z tyłu firmy i szef powiedział, że mamy na razie do pracy nie iść, więc dzisiaj nie idziemy do pracy. Mm, więc mamy taki po prostu, no więc jedziemy po prostu do mechanika. E, dobra, ja jadę i nie zanudzam. Dobra, to jest tutaj ten <clears throat> mechanik. Okej. Nie wiem, zaparkujemy tutaj na razie. Idę tam się zapytać, czy ktoś w ogóle jest tutaj. E, dobra, wyszedł tutaj pan i... E, no to co, pytam się. E, witam. Ja bym chciał się zapytać, ile by wyszła naprawa tego Poloneza? Tutaj pan widzi. E, ile by wyszła, tak e, mniej więcej na oko. E, Okej, kurde. Mm, pan nam powiedział, że za tego Poloneza by wyszło jakieś osiemset dolarów. O, ja pierdzielę, no to ja nie wiem, bo... No powiedział, że tak, jest tutaj szyba do wymiany cała, no ja się w sumie nie dziwię, że tyle wyszło. Eee, I kurde, no tak coś czułem, że tak będzie, no to dobra, to... Dobra, eee, wie pan co, ja panu jeszcze dam dzisiaj znać, eee, czy po prostu bierzemy to i dam panu znać, eee, więc do widzenia. Dobra, kurde, wsiadamy i jedziemy do chaty. E, no ale kurde, no ja się spodziewałem, że to tyle będzie kosztować, bo po prostu patrzcie, jak ten Polonez jest po prostu zniszczony, no kurde, to jest szyby, zawieszenie w ogóle trzeba podwieźć, po, znaczy podnieść, bo jest masakra z tym zawieszeniem. E, więc no ja się trochę nie dziwię, no ale ps, tak osiemset dolarów to jest drogo, no ale... A, to czekajcie, to nie, to od razu pojadę ten, bo właśnie to, co wam mówiłem na początku odcinku, odcinka, że mm, jak się to nie uda, no to jeszcze jest jeden po prostu sposób, no to do banku jechać, się zapytać o pożyczkę.
Tak myślę tysiąc pięćset, żeby nam jeszcze coś starczyło hajsu. <clears throat> Będziemy trochę na plusie, ale wiecie, nam się hajs przyda. E, ogólnie sorry, że tak ciągle tak robię, <clears throat> ale mam straszną chrypkę po prostu. E, mam nadzieję, że to nie przeszkadza. Dobra, jedź, gościu. E, więc tak jak mówię, no jedziemy do tego banku się zapytać o tą pożyczkę. Ja nie wiem, jak to może wyglądać, bo byliśmy karani w, w więzieniu. E, no ale dobra, no zapytamy się. Najwyżej nam nie dadzą, no to trudno, no. Będziemy dalej jeździć takim polonezem, znaczy no nie jeździć, no bo nie możemy takim polonezem jeździć. E, więc no nie wiem, co wtedy zrobimy. Dobra, na razie jedziemy do tego banku, bo jeszcze e, jest szansa, że dostaniemy, bo to wiecie, to są marne pieniądze, takie tysiąc pięćset, znaczy wiecie, dla nich marne, dla nas to jest potęga. O kurde, patrzcie, gdzie jedziemy, obok czego przyjeżdżamy. No, nieźle, nieźle. E, dobra, jedziemy do tego banku, widzimy się za chwilę. Okej, dojeżdżam, ale w ogóle zauważyłem, że patrzcie, tutaj też jest mechanik. Dobra, to można tam się jechać zapytać, czy mm, ile tam by wyszła naprawa, ale to jest taki bardziej, to jest taki bardziej już profesjonalny, mi się wydaje, więc tam by wyszło na nas pewnie tyle, że... E, o kurde, kolejka jest, dobra, wchodzimy e, i czekamy po prostu, aż nas tutaj przyjmą. Dobra, e, dzień dobry, ja bym chciał się zapytać w sprawie e, pożyczki, bo chciałbym wziąć kredyt tutaj na tysiąc pięćset e, dolarów i czy byłaby taka możliwość po prostu. E, dobra, pan tutaj powiedział, że nie ma problemu, tylko musimy pokazać dowód. E, Johnny miał dowód, ale w mieszkaniu po prostu, więc daję tutaj proszę. E, I trzeba podpisać jakąś karteczkę i podobno będziemy mogli normalnie wziąć pieniądze. Dobra, no to czekam, aż przyniesie tutaj kartkę do podpisania. E, dobra, mamy tutaj taki folder, m- musimy tutaj teraz podpisać. Więc podpisujemy. No i dobra, mamy tysiąc pięćset, więc tysiąc pięćset wpaduje, wpada na nasze konto. <clears throat> No i dobra, e, mamy kasę, więc jedziemy teraz do tego mechanika. E, też właśnie, bo dzisiaj nie pracujemy normalnie, ale znalazłem taką, e, John znalazł taką pracę tutaj na telefonie, znalazł taką pracę e, na bramkach, będziemy ochroniarzem, e, bramkarzem takim. Mm, I będziemy tam po prostu pilnować jakiegoś klubu czy coś, nie pamiętam, co to tam było, ale mamy po prostu tego pilnować przez noc i tam trochę do, zarobimy z tego, więc wiecie, no wzięliśmy tą robotę. Em, to jest taka dorywcza robota, tylko żeby y, mieć dzisiaj jakiś hajs, znaczy mamy, no, ale żeby zarobić jakiś hajs. Dobra, jadę do tego mechanika. E, dobra, dzień dobry. Ja jednak się zdecyduję, więc e, tutaj daję tego poloneza do naprawy, więc proszę tutaj e, osiemset dolarów, tak jak było ustalone.
Dobra, pan powiedział, że to zajmie jeden dzień, więc w następnym odcinku już pewnie będziemy mieli Poloneza. Dobra, to co, ja tutaj zostawiam go. Nie, bierzemy auto na minuty i jedziemy e, do domu się ogarnąć i na tą robotę po prostu, e, na tą robotę dorywczą. E, dobra, wiecie co, bo już miałem tutaj parkować do naszej przyczepy, ale sobie pomyślałem, że w sumie tutaj jest barber, e, fryzjer, więc może ten, pójdziemy tam, bo no Johnny tutaj ma dready już takie zarośnięte, no to wiecie, czemu nie? Dobra, jazda nas wyszła pięć dolarów, więc, pię-, więc pięć dolarów spada z naszego konta. E, dobra, dzień dobry. E, dobra, mm, powiedziałem pani tutaj, jaką chcę fryzurę, powiedziała ona, że bez problemu, e, i wyjdzie nas to trzydzieści dolarów, więc ja już tutaj płacę. Albo nie, zapłacimy dopiero jak się fryzura uda. E, i tak, postanowiłem, że zrobimy tak, dready zostawiamy, tylko że je bardziej rozplącz-, rozplączemy, trochę przytniemy, będą takie trochę mm, te dready mniejsze e, niż teraz, bo teraz mam takie grube, no to wiecie, to lepiej będzie takie mniejsze te dready. No to dobra, no to co, no to ja siadam tutaj e, i lecimy z strzyżeniem. E, dobra, Johnny jest już gotowy, więc zobaczmy, jak wygląda teraz. O kurde. No jest o wiele lepiej, mi się wydaje. Są ścięte te dready, tak bardziej. Kurde, no fajnie, fajnie, dobra, no to co, ja płacę tutaj bez problemu, proszę, czterdzieści, nie, trzydzieści dolarów. Dobra, dziękuję, do widzenia. E, No i co, teraz lecimy po prostu już do domu, przygotowywujemy się, jedziemy na tą wieczorną pracę. Okej, jesteśmy już przy przyczepie naszej. E, dobra, na pewno coś zjemy sobie. E, na pewno sobie coś zjemy, mm, tak mi się wydaje, bo nie wiem, czy mam coś w ogóle w lodówce. Dobra, zobaczę, czy mam coś w lodówce, zjemy sobie coś. E, ile... E, dobra. Jest już dziewiętnasta czterdzieści, e, John się tu ogarnął, więc dobra, lecimy. E, I tak, jeszcze chciałbym powiedzieć, bo musiałem robić po prostu teraz, musiałem w-, wyłączyć G T A i włączyć na nowo i mi się wszystkie skrypty, dlatego po ten, wszystkie mi się skrypty po prostu wywaliły, dlatego taki mam telefon, po prostu wyobraźcie sobie, że to jest normalny telefon, taki jaki mieliśmy wcześniej. Dobra, jedziemy na tą robotę, ona jest, e, z czego wiem, gdzieś tutaj w klubie, więc, e, jedziemy tam jak najszybciej, o kurde, pięć kilometrów, no. Jedziemy tam szybko i a jak będą jakieś takie lekkie ścinki, to przepraszam was za to, no ale ja nie wiem, co się dzieje z moim G T A, bo wyłączyłem po prostu, bo musiałem włączyć G T A na nowo i włączyć na nowo, ponieważ mi się tam coś zbagowało i mi się postać psuła. E, a po jak już wszedłem po prostu do gry, to już tak, miałem ścinki, mam ścinki teraz, e, skrypty mi się wszystkie posypały praktycznie. No nie wiem, czemu tak jest, no ale dobra, jedziemy tam jak najszybciej i widzimy się, jak już dojadę. Dobra.
Dojeżdżamy już tutaj. Tak, to jest ten klub tutaj. Dobra. E, Dobra, droga nas wyszła pięć dolarów. Idziemy teraz tutaj. Mm, dobra, y, dzień dobry. Ja tutaj na pracę, dobra. Idziemy się przebrać do biura. Mm, tylko gdzie jest biuro jakieś najbliższe? O kurde, ile już tu ludzi jest. Dobra, idziemy tutaj gdzieś poszukać biura. O, pewnie tu będzie. Czekajcie, tu jest wyjście, to nie. Mm, dobra, idę szukać biura. Dobra, znalazłem. Tu jest. Czekajcie, tu czy tam? Nie, tu jest zamknięte, więc tu. Okej, dobra, no to co, przebieramy się i zobaczymy, jakie mam ciuszki. Mm, dobra, ciuchy dostaliśmy, patrzcie. Security. E, no, takie normalne. I dostaliśmy też radio. Dobra, co my tu mamy? Wsparcie. Okej, mamy radyjko. Więc dobra. Aha, i jeszcze dostaliśmy pałkę policyjną i latarkę. Aha, nie, nie, nie patrzcie na ten pistolet, ale mi się coś zbagowało znów, jak zwykle. E, dobra, mamy tak, latarkę fajną e, i po prostu mamy pałkę. Dobra, no to mamy się gdzieś tutaj rozstawić, tutaj przy biurze. I stoimy i po prostu musimy pilnować, czy coś nie przesadza tutaj, albo czy jakiś bujak nie ma, czy coś takiego. E, dobra, jest godzina dwudziesta czwarta prawie, idziemy sprawdzić, czy tutaj na górze się nic nie dzieje. Bo tutaj też jest, byli ludzie. Nie, no nic się tutaj nie dzieje raczej. E, idziemy jeszcze zobaczyć przed tutaj lokalem. Znaczy tu przy wyjściu, czy nie ma czegoś podejrzanego. Okej, no pusto jest. Nie, dobra, to wracamy. Kurde, o, dobra. Wracamy, wracamy i czekamy po prostu, znaczy nie, no nie czekamy, tylko pilnujemy tutaj. Czekajcie, to jest jakieś pomieszczenie? Widzę na mapie, że jest. Kurde, no wchodź tam. Co tu mamy? Aha, to jest takie coś. Okej, no to dobra, to tutaj nie wchodzimy. Idziemy tutaj dalej pilnować porządku. E, dobra, dostałem na radiu, że na górze jakiś pan już przesadza po prostu z alkoholem. Więc biegniemy tu szybko. Który to? Dobra, ten. E, dzień dobry. No widać, że jest już trochę e, po prostu nawalony. E, dobrze, to co? Ja bym może... Znaczy nie mogę tu w sumie nic zrobić, bo to już bardziej dla policji. Mm, ale wydaje mi się, że będziemy musieli niestety pana tutaj no wyrzucić z tego, więc odpraw pieszo, dobra. I proszę stąd odejść. Proszę stąd wyjść w ogóle. E, dobra, na razie mamy spokojnie w sumie jak na jak na taki klub, bo jest bardzo dużo osób, a po prostu no, nic się tu zbytnio nie dzieje. Dobra. Ludzie się... Co jest? E, proszę pana! Cholera. Na ziemię. Proszę się uspokoić, proszę się uspokoić. Dobra, nie, ja muszę, musiałem.
Co jest? Gość, yy, stój, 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 stój. Stój, kurde. Dobra, nie, musi być po... O, przepraszam. Dobra, musi być... Cholera. Wszyscy uciekają, co jest w ogóle? Zaatakował nas. O kurde, dobra, chyba go za mocno, dobra. Co jest? Kurde. Halo, proszę pana, żyje pan? Halo? Kurde. Proszę stąd odejść. To już koniec imprezy. E, proszę odejść stąd. Wszyscy, obydwoje proszę odejść. Pan też. Cholera jasna, co ja mam z nim zrobić? Dobra, czekajcie. Ehm, tutaj mam parę opcji. Ym, czekajcie, na pewno chyba trzeba karetkę wezwać, bo... Kurde. I jeszcze dostałem parę kajdanek tutaj w spodniach mam, ale no i tak go nie możemy skuć, bo chłop leży. Dobra. Dobra, mamy tutaj ratownictwo medyczne, więc wzywamy teraz tutaj po pana. Cholera jasna, no się podziało. W ogóle, ja nie wiem, ale tutaj wszyscy uciekli praktycznie z tego klubu. E, dobra, czekamy tutaj. E, da się tu jakąś reanimację czy coś? Nie wiem, o jest, dobra, to nie wiem, to robimy, nie wiem, czy Johnny w ogóle wie, jak to się robi, ale e, lecimy z tym, bo no, trzeba gościa uratować, tak? Zanim karetki jeszcze nie ma. O, o, odzyskał przytomność. Dobra. No wiecie, on dostał pałką tylko, więc pewnie... Dobra, proszę pana, mm, ja pana tutaj muszę zakuć, bo jest pan pod wpływem. Tylko proszę wstać. E, dobra, ludzie tutaj przyszli na nowo. Mm, ale dobra, no proszę pana, proszę się odwrócić i ręce do tyłu. Okej. Zakuwamy gościa. No i kurde, no czekamy. Odwołałem już jedną karetkę i czekamy teraz po prostu na policję, e, aż przyjedzie bo po tego pana. Dobra, to ja, proszę pana, chodź pan tutaj, ja pana wyprowadzę z klubu, bo stwarza pan zagrożenie tutaj. E, no i dobra. Czekajcie, nie tu mylę to wyjście. Dobra, wychodzimy i idziemy go przekazać od razu policji. Dobra, policja przyszła, e, przyszła, wzięła go na izbę wytrzeźwień najprawdopodobniej. Dobra, my co? My już kończymy robotę, bo jest już chyba szósta, no prawie szósta, ale o szóstej kończymy robotę, a my idziemy się jeszcze przebrać, więc minie do tej szóstej. E, dobra, kurde. I zobaczymy, ile dostaniemy, więc idziemy się przebrać szybko, tutaj gdzieś miałem ciuchę. Dobra, przebrani. E, godzina jest szesnasta czternaście, idziemy się jeszcze, e, idziemy po wypłatę naszą, bo to jest tutaj najważniejsze. E, tylko gdzie tutaj, o przepraszam, tylko gdzie tutaj mamy iść po wypłatę? Dobra, to tutaj pewnie.
Czekajcie, tu się wejść da, no dobra. Eee, szef nam powiedział, że będzie z tyłu czekał, więc idziemy. Dobra, jest to jakaś babka jednak, a nie e, chłop, więc dobra. Ile, proszę panią, dostajemy za ten dzień? Mm, po prostu ochrony tutaj. O kurde, dobra, pani nam dała tutaj sto trzydzieści dolarów e, za tą pracę, e, więc dobra kasa bardzo. No i co? Ja wam dziękuję za oglądanie i widzimy się w następnym odcinku, który będzie za tydzień w środę. Yo, siemano.